Cześć! Mieliśmy nagrywać oczywiście daily vlogi, ale wyszło jak zwykle, czyli brak czasu. W dzisiejszym materiale chciałbym Was zaprosić na drugą część naszego filmu z podróży do Łodzi. W Łodzi bowiem szukaliśmy miejsca na WrapDays dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie, miejmy nadzieję, spotkamy się wszyscy razem. Zobaczcie, co dla Was nakręciliśmy i gdzie byliśmy.
O, takie tam z ziomeczkiem na wyjeździe.
I tak witamy Was w pierwszej hali na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ten klimatyczny barek, który będzie wykorzystany do kawki, herbatki czy innych spotkań przy soczku. Natomiast cała hala utrzymana jest w takim pofabrycznym klimacie. Wiadomo, cegiełki robią robotę. I mimo że tego nie widzicie dokładnie na filmie, jest tu bardzo dużo przestrzeni. Kolejną rzeczą to ten super ekstra długi stół, który wprost się będzie nadawał do spotkań i rozmów za kuluarami. Albo zrobimy jakiś konkurs w rzucie wraperem.
No i tym sposobem zwiedzamy drugą halę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nade mną jest suwnica, ale chyba nie działa. Będzie się działo, mówię wam. Jest potencjał.
Kolejna hala jest utrzymana już w bardziej, powiedzmy sobie, perelowskim klimacie. Kiedyś była tu wrotkownia, a dzisiaj być może, miejmy nadzieję, że tak się stanie, będzie nasza impreza.
No i specjalnie dla Was szukamy kolejnego miejsca. Jak znajdziemy, to Was poinformujemy. Na razie nie możemy znaleźć. Tak idzie nam szukanie. Ale by się tutaj na tym parkingu driftowało, yy, to znaczy parkowało. Rewelacja. A tam gdzieś w oddali widać nasze auto.
I niestety, jeżeli widzicie tą przebitkę z naszym pięknym Fordem, to znakiem tego druga miejscówka niestety nie spełniła naszych oczekiwań, ale wiemy, że chcieliście zobaczyć naszego Forda z bliska, z daleka. A dobra, podejdźmy do niego. Wiemy, że chcecie go zobaczyć. To jest dopiero piękna fura, a nie tam jakieś inne podrabiane, czy jakieś tam.
Chcieliśmy zjechać na Maczka, bo Maciek powiedział, że jak się w trasy jedzie, to trzeba na Maczka zjechać. Ale od stu kilometrów nie ma Maczka, nic tutaj nie ma normalnie, nawet stacji benzynowej tutaj nie ma. Następnym razem zabieram kanapki. Bez pomidora. Dziękuję.
I tak spotykamy się w tych pięknych okolicznościach przyrody. Będziesz z nami w Łodzi? Podziel się tą informacją w komentarzu. Może chcesz być wystawcą? Mamy na to miejsce. Napisz do nas. Na pewno się dogadamy.